Zobaczcie, jak wyglądał najśmieszniejszy moment starcia Krzysztofa Stanowskiego z kanału Zero z jednym z członków ostatniego pokolenia. Subskrybuj, polub i skomentuj. Robiąc to, wspierasz nasz kanał i zwiększasz nasze zasięgi.
Ale to są słowa Władysława Frasyniuka, który powiedział o tym, że porównał, to nie są moje słowa, nie? E, ostatnie pokolenie do Solidarności, że oba ruchy były w mniejszości. I o Solidarność w swoich czasach też wkurzała ludzi. Sprawiała, że ludzie tracili nawet pracę. Nie, że się spóźniali, ale stracili e, pracę, no. Byli, trafili do więzienia, jakby to były e, poważne sprawy i nie, nie poparcie ruchu,
Nie, nie mogę na to porównanie, przepraszam. To jest tak absurdalne porównanie, że jak, jak się...
ale to nie jest moje porównanie, tylko Władysława Frasyniuka.
Ja rozumiem, ale możemy Władysława Frasyniuka też wyśmiać w tym momencie. E, to jest tak absurdalne porównanie, że już można wszystko powiedzieć, naprawdę. Jak się mówi coś takiego, to można powiedzieć już wszystko.
Znaczy ja myślę, że jak się mówi takie rzeczy, to się mówi je z perspektywy osoby, która brała udział w tych wydarzeniach.
Solidarność wywróciła w Polsce komunizm.
Mogę, mogę, mogę
Wy nie zdołaliście zablokować jednej drogi.